Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Już po dwóch tygodniach robienia tej mojej diety właśnie zastanawiałam się, czy dalej prowadzić tą moją dietę z okazji na te czasy, które mamy obecnie, ale później pomyślałam sobie, że nie ja stworzyłam te czasy. Miejmy nadzieję, że się szybko skończy i że ten strach, który cały czas żyjemy już przez te ostatnie dwa lata, wkrótce się dla nas skończy albo zakończy. A więc e, przechodzę teraz do tej diety. Dwa tygodnie mija i niestety dwa kilogramy, może dwa i pół jest weg, czyli nie mam. I bardzo fajnie się czuję i chcę Wam powiedzieć, że idę spać teraz spokojniej, nie jestem przejedzona, dobrze się czuję, nie muszę brać żadnych tabletek, żadnych kropli, nic, po prostu, em, po prostu naprawdę mój organizm jest spokojny, jakby wyluzowany, nie czuję żadnego już głodu, jak idę spać. Jeżeli poczuję, wtedy sobie piję, ym, wodę z cytryną, albo kawkę jeszcze, albo herbatkę. Naprawdę to jest super sprawa. Teraz akurat jest fajnie, bo, e, szybciutko mamy już ciemno, a więc możemy sobie spać już iść o dziewiątej nawet, czy pół do dziesiątej i wtedy sobie coś poczytać, coś obejrzeć i zasypiamy sobie spokojnie. A więc zapraszam Was bardzo serdecznie, ponieważ chciałam, po dwóch tygodniach chciałam już teraz pokazać, że to funkcjonuje. Czyli jemy, a uboczny skutek jest chudnięcie. Jemy tylko i wyłącznie w tych ośmiu godzinach. Zaczynamy wcześniej, o ósmej do szesnastej, a więc musimy kolację wyrzucić z naszego jakby jadłospisu. I to nikomu nie jest potrzebne, ponieważ zjemy sobie śniadanie, drugie śniadanie, obiad, podwieczorek, jakąś herbatkę, ciasteczko, czy co tam sobie życzymy, czy kromkę chleba z marmoladą, czy z szyneczką, a od godziny szesnastej niestety już pijemy tylko. A więc można się przestawić. Ja już się przestawiłam. W międzyczasie byłam parę dni też chora, ale jadłam, wam powiem, piłam bardzo dużo soków, dlatego aż tak dużo nie schudłam, tylko dwa, dwa i pół kilogramy, ale ja uważam, że to jest super, ponieważ żebyśmy za szybko chudli, to też by nie było aż tak zdrowo, tak dobrze. A więc pierwszy miesiąc, tak jak już wspomniałam, trzy, cztery, nawet pięć kilogramów można schudnąć, później tylko może dwa, może półtora, może tylko kilogram, a więc dlaczego nie? My już nie tyjemy, ale chudniemy. I uważam, że to jest super sprawa, jako skutek uboczny tego przestawienia. Jednak tą dietę Wam pokażę dalej, że idzie, że to funkcjonuje i chciałam Was zaprosić, ponieważ ja uważam, że naprawdę przez te dwa tygodnie ani razu nie miałam żadnych boleści żołądka ani nic, ponieważ bywało, ja nie mam woreczka, że jak za dużo kolacji sobie pojadłam, coś sobie namieszałam, to niestety musiałam brać to krople żołądkowe, to jakąś tabletkę na trawienie, albo kładłam się spać, byłam taka mocno najedzona i niestety już tego nie ma. Super uczucie i dlatego chciałam Was zaprosić jeszcze raz na tą dietkę. Dla tych, którzy chcą, to nie jest nic na siłę. Jeżeli nie chcecie, wasza głowa powie nie, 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 to nie dla mnie, a więc nie róbcie. Ale jeżeli ktoś z Was powie, ja chcę spróbować, próbujcie. Zobaczcie, życie przed Wami, miejmy nadzieję, że wiosna, lato również i będziemy mogli sobie fajnie wykorzystać ten czas wiosenno-letni, wyjść sobie gdzieś na spacer, na basen, wyjechać gdzieś i czuć się dobrze w swoich ubraniu, w swoim stroju kąpielowym. A więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Ja nie żałuję, mam dwa tygodnie za sobą, nie żałuję i dlatego Wam powiem, że zapraszam Was jeszcze raz i na koniec pokażę Wam wyjściową moją wagę. Zrobiłam zdjęcie, waga z dzisiaj, a więc jest dwa kilo, może nawet dwa i pół mniej, a więc ja jestem zadowolona, ponieważ w ogóle się nie głodowałam, jadłam, piłam i mimo wszystko schudłam, czego wcześniej nie mogłam zrobić. A więc troszeczkę dyscypliny, można powiedzieć, czy samodyscypliny i już idzie. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie nadal. Mamy jeszcze wiosnę, dzisiaj jest pierwszy marzec, a więc korzystajcie i zobaczycie naprawdę, jak będziecie się czuli po dwóch, trzech czy czterech tygodniach, czy nawet do świąt, czy po świętach i czy warto było. A więc um, mam nadzieję, że, że Was przekonałam i po prostu skorzystacie z tej diety. W sumie to nie żadna dieta, taka tylko przestawienie jedzenia, godzin jedzenia, a tą kolację można spokojnie oddać dla wroga, ponieważ bez kolacji tej też będzie się żyło i wtedy lepiej sobie coś wypić, jak zjeść i wtedy idziemy spać, mamy lżej na żołądku i lepiej nam się śpi, a więc coś robimy dla naszego zdrówka również. A więc nie dla każdego, zapraszam tylko i wyłącznie chętnych, tych, którzy się zdecydowali albo chcą się zdecydować, żeby coś takiego wypróbować. A więc wypróbujcie, zapraszam i do następnego filmiku. Do widzenia.